Cześć, dzień dobry, z tej strony Tomasz Hruświcki, trener kolarstwa i fizjoterapeuta i witam Cię serdecznie na kanale, w którym rozmawiamy o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych, a temat, który bierzemy dzisiaj na tapet, to trójwymiarowy model obciążenia, o którym ostatnio troszeczkę wspominałem w materiale o nowinkach czy nowych rzeczach, które wykorzystuję na Intervalsie. Chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego jestem tym tak zajawiony i dlaczego uważam to za naprawdę sporą zmianę gdzieś tam w mojej codziennej praktyce trenerskiej, od kiedy to weszło do Intervalsa i kiedy mogę tego normalnie a na co dzień w pracy z zawodnikami używać. Także jeżeli Was interesuje ten temat, to serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z tego vloga. Słuchajcie, zanim przejdziemy jeszcze do meritum, chciałbym Was zaprosić do Movement Care Lab. To jest takie miejsce, w którym będziemy troszeczkę rozszerzać niektóre treści, które się pojawiają tutaj na kanale, w którym będziemy czasami się wgryzać trochę bardziej i w naukowe, i w aspekty takie czysto praktyczne, techniczne treningu endurance. E, tak typowo dla, dla freaków, naprawdę dla freaków tematu e, treningu endurance. Myślę, że fajne miejsce. Jest to w zasadzie przebudowany mój dotychczasowy newsletter, także już być może część z Was na nim jest, ale mimo wszystko zapiszcie się w linku, który jest poniżej, bo zapisanie się przez ten link będzie Was segmentowało do tej grupy, która jest najbardziej zajawiona właśnie tego typu tematami. No i tam chociażby pojawi się nie tyle streszczenie, co rozszerzenie materiału, który właśnie teraz nagrywam, a w którym wrzucę troszeczkę praktycznych wskazówek, w którym być może sobie troszeczkę podyskutujemy o temacie treningu endurance i wykorzystania tej analizy trójwymiarowej wysiłku i waszego obciążenia. Lecimy z tematem. A i słuchajcie, jeszcze zanim przejdę do tematu, to poczekam, aż klikniecie subskrypcję. E, chciałbym, żebyście się pośpieszyli, bo zamierzam tu zaraz wziąć ten rower i pójść się jeszcze przejechać, także śpieszy mi się troszeczkę. Jak jeszcze nie kliknęliście subskrypcji, to to zróbcie proszę. Czekam. Zrobione? Dobra. Działamy z tematem. Także witam wszystkich e, data freaków i ludzi, których naprawdę mocno interesuje trening w sportach wytrzymałościowych. Jeżeli nie wiecie jeszcze, o czym dokładnie mówię, zaraz Wam to pokrótce przedstawię, ale przede wszystkim chodzi o to, że Intervals I C U, czyli platforma treningowa, z której korzystam do planowania analizy treningu, jakiś czas temu wrzuciła możliwość śledzenia metryk, które dotychczas były znane w Xercie. Xert to inna platforma treningowa, znana od lat, bardzo zaawansowana pod kątem jakby analizy performance'u i śledzenia zmian jakby w waszej formie. Bardzo fajna swoją drogą aplikacja, jedna z ciekawszych uważam, ale średnio się nadaje po prostu do pracy trenerskiej, dlatego tak na co dzień z niej korzystam.
No i Intervals zaimplementował e, ich wskaźniki obciążenia do swojej platformy. One nie są z definicji jako te, które są najważniejsze w Intervalsie, ale można je sobie na spokojnie włączyć, śledzić, analizować i tak dalej. I dla mnie to jest bardzo duża zmiana i zaraz opowiem dlaczego, bo to pozwoli Wam troszeczkę lepiej zrozumieć, jak to wykorzystać. A szczerze mówiąc, chciałbym, żebyście wszyscy korzystali z metryk, nowych metryk Strain Score, które dzielą się na trzy elementy. Ale po kolei od samego początku. Generalnie sporty wytrzymałościowe od zawsze szukają sposobu na to, żeby rozsądnie, w sposób mądry i w miarę możliwości dokładny śledzić obciążenie treningowe dla danego zawodnika. W kolarstwie od naprawdę wielu, wielu, wielu lat dość takim popularnym i jednym z najczęściej wykorzystywanym wskaźnikiem obciążenia jest Training Stress Score, znany jako T S S, który został wprowadzony przez Cogana, jeżeli dobrze pamiętam. I generalnie Training Stress Score ma swoje wady i ma swoje zalety. Zaletą jest to, że przede wszystkim obciążenie odnosi do jakiegoś tam indywidualnego poziomu, czyli no, intensywność danego treningu i jego objętość odnosi do twojego F T P, więc już jakaś tam sensowna indywidualizacja tego obciążenia jest, czyli ten sam trening może wygenerować różne T S S-y u różnych osób, jeżeli zrobią go na tej samej mocy, nie na tym samym procencie F T P. Ale generalnie jakaś tam lekka indywidualizacja jest. Są oczywiście wskaźniki na przykład częściej stosowane u sportowców, którzy nie mogą śledzić mm, pomiaru danych z pomiaru mocy, czyli może być T R I M P, czyli obciążenie liczone z samego pomiaru tętna, a może być też obciążenie liczone z R P E, tak zwane S R P E, które jest też bardzo fajnym wskaźnikiem obciążenia i czasami lepiej się sprawdza niż Training Stress Score. No ale w Intervalsie został wprowadzony Strain Score, jeżeli dobrze pamiętam tą nazwę, którą Training Peaks to określił. W Xercie możecie to znaleźć chyba pod nazwą X S S, jak dobrze pamiętam. I generalnie dlaczego to jest fajne moim zdaniem? Bo wszystkie dotychczasowe wskaźniki obciążenia, jeżeli mówimy o obciążeniu, a nie na przykład o objętości podzielonym na czasy w strefach, ale samo obciążenie było liczone w sposób w pewnym sensie jednowymiarowy. T S S-y odnoszą się do twojego F T P. Tylko i wyłącznie. T S S-y nie wiedzą, czy ty jesteś takim zawodnikiem o przewadze zdecydowanie w tej wydolności tlenowej bądź beztlenowej i nie uwzględniają tego w obciążeniu, w liczeniu obciążenia, bo nie mają jak.
Strain score odnosi swoje obliczenie obciążenia i ocenę obciążenia danego treningu, danej jednostki treningowej do trzech parametrów, które wyznaczamy u Ciebie jako u zawodnika. Do mocy krytycznej, mm, możemy tutaj określić moc krytyczną jako F T P, jako punkt załamania krzywej, w zależności z jakiego modelu skorzystamy. X E R T będzie miał swój po prostu określony threshold power. Do Twojej rezerwy beztlenowej, czyli najczęściej w wypadku stosowania większości platform, narzędzi treningowych będzie to tak zwany W prime, czyli obszar pomiędzy Twoim F T P a krzywą mocy nad F T P. Maksymalna ilość gener- energii, jaką jesteś w stanie wygenerować beztlenowo. W W K O znajdziecie to pod nazwą D F R C. No i do trzeciego parametru, jakim jest P max, który określa nam maksymalną chwilową moc, jaką jest w stanie zawodnik utrzymać. I tutaj ważna uwaga, X E R T nie do końca to rozumie jako maksymalna, maksymalna moc jednosekundowa i tu jeżeli chodzi o pomiary, lepiej stosować moc uśrednioną z pięciu do dziesięciu sekund w zależności od zawodnika jako parametr P max. I teraz ten strain score, każde obciążenie waszego treningu będzie rozbijał na trzy elementy, czyli w jakim stopniu została, został obciążony układ C P, czyli mocy krytycznej, czyli w pewnym sensie systemu tlenowego, w jakim stopniu został zużyty, obciążony system W prime, czyli system glikolityczny beztlenowy i w jakim obciążeniu został, jak mocno został zużyty, jak mocno został obciążony układ P max, czyli e, układ fosfokreatynowy realnie, czyli generalnie dzieje się coś, czego oczekujemy od takiej naprawdę bardzo jakościowej oceny treningu pod względem obciążenia, bo nie daje nam to informacji, jak my obciążyliśmy tylko organizm, jak, jako całość, tylko daje nam informację, jak obciążyliśmy konkretne systemy energetyczne, czyli mamy system energetyczny tlenowy, system energetyczny beztlenowy i system energetyczny A T P, P C R, fosfokreatynowy. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, powróć do materiału, który ma już swoje lata, ale nadal jest aktualny, bo fizjologia się nie zmienia. Ten materiał nazywa się Tlen versus beztlen, w którym troszeczkę ten temat tłumaczę. Postaram się nie zapomnieć wrzucić link w opisie do tego materiału, bo on będzie naprawdę przydatny, żeby zrozumieć, o co chodzi. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli spojrzymy sobie na T S S, możemy dwoma różnymi treningami wygenerować sto T S S-ów. I załóżmy jeden trening to będzie dwie, dwie i pół godziny jazdy w bardzo spokojnym tlenie, to jest sto T S S-ów. I możemy sto T S S-ów zrobić w godzinę piętnaście bardzo intensywnych powtórzeń beztlenowych, na przykład, nie wiem, sześć, siedem, osiem razy trzydzieści sekund all out.
I mamy dwa treningi, które mają sto T S S-ów. I co nam to mówi? No mówi nam, że obciążyliśmy organizm. Tylko problem jest taki, że system tlenowy, system beztlenowy, fosfokreatynowy regenerują się w zupełnie inny sposób i w zupełnie inny sposób obciążają różnych zawodników. Czyli jeżeli ja jestem typem tak zwanego diesla, typem tlenowym, gdzie ja lubię stałe wysiłki o względnie niskiej intensywności, bardzo źle nos-, znoszę bardzo mocne przyspieszenia, T S S-y tego nie uwzględniają. Strain score zacznie to uwzględniać, bo on do obliczenia obciążenia twojego systemu glikolitycznego bierze twoją indywidualną wartość W prime, tej rezerwy beztlenowej. Czyli jeżeli ty masz niższe W prime, a bardzo mocno się zmęczysz w tym obszarze glikolitycznym, to on da ci więcej punktów za pracę w tym systemie glikolitycznym. I po pierwsze, nawet jeżeli strain score wyjdzie i tu, i tu sto załóżmy, aczkolwiek będzie wychodził zawsze troszeczkę wyższy niż T S S. Przyjmijmy po sto dwadzieścia przy treningu tlenowym i przy treningu beztlenowym, to ja przy analizie treningu mogę sobie zajrzeć w te cyferki i zobaczyć, ok, tu jest sto dwadzieścia, ale tu jest sto dwadzieścia wygenerowane tylko systemem C P, systemem tlenowym. A w tym wypadku mam tylko częściowo system tlenowy obciążony, ale w zdecydowanej większości w tych stu dwudziestu S S, strain score, udział bierze nam system glikolityczny. Śledząc to u zawodnika, czy planując w odpowiedni sposób treningi zawodnikowi, jestem w stanie lepiej zaplanować regenerację przerwy pomiędzy konkretnymi jednostkami treningowymi, które poszczególne systemy będą obciążać. Mało tego, dzięki temu, że mam pomiary tych trzech systemów, jestem w stanie śledzić w tak zwanym modelu Bannistera, czyli w klasycznym Performance Management Chair, który zakłada, że im więcej pracy wykonamy w danym obszarze, tym lepszą odporność na zmęczenie, formę mamy w tym obszarze. Czyli zakłada, że im więcej T S S-ów zrobisz na przestrzeni średniej z czterdziestu dwóch dni, tym wyższy masz fitness, tym w teorii masz wyższą formę. Okej, rozumiem fizjologiczne założenia modelu Bannistera, ale to jest straszna pułapka, w którą wielu amatorów wpada, goniąc za cyferkami fitnessu czy C T L. Wywalcie to naprawdę w pizdu, szczerze mówiąc, i zacznijcie trochę inaczej patrzeć na swoją formę. Mam nadzieję, że zrobimy o tym inny materiał. Ale okej, zakładamy ten model Bannistera dla Strain Score, to jestem w stanie dzięki temu śledzić postępy, czy bardziej sposób obciążania danych systemów w czasie. Czyli ja widzę, że w tym i w tym miesiącu trochę bardziej obciążałem system tlenowy, trochę mniej obciążałem system beztlenowy i fosfokreatynowy. C T L jest to samo. W kolejnym miesiącu mamy to samo C T L, ale widzę, że zdecydowanie rośnie mi obciążenie systemu beztlenowego i fosfokreatynowego, spada mi systemu tlenowego. Co mi to mówi? No jestem w stanie prześledzić na szybko, patrząc na jeden wykres, jaki charakter pracy wykonuje w danym czasie dany zawodnik i jakie były jego reakcje na tą pracę. Czyli kiedy wzrosła mu, nie wiem, moc krytyczna, kiedy wzrosła mu W-prime, kiedy wzrosła mu moc maksymalna, kiedy zrobił nowe piki mocy, kiedy zrobił najlepsze wyniki i jak wyglądały jego H R V, R H R. Mogę zrzucić to wszystko do analizy, mogę zrzucić sobie to do A I, przeanalizować, wyciągnąć wnioski, wiedzieć, w jaki sposób zawodnik reaguje na konkretne bodźce, bez dodatkowego notowania sobie tego, co my tu obciążyliśmy. Nie? Bo można to oczywiście zrobić w, na inne sposoby. Można policzyć czas w strefach, można policzyć kilodżule w danych strefach wygenerowane. Możemy policzyć sobie, e, możemy po prostu sobie notować, w którym momencie więcej tego, a w którym momencie więcej tego obciążenia. Okej, ale to wszystko zabiera czas. Model robi na, to za nas tak naprawdę automatycznie. Co więcej, już przy planowaniu treningu na, pod-, na, na interwalsie jesteśmy w stanie zauważyć, jak mocno ten trening obciąży system tlenowy, beztlenowy, fosfokreatynowy u danego zawodnika. Co więcej, jeżeli wrzucimy ten sam trening rozpisany względem procentów F T P bądź mocy krytycznej, nieważne, ale dokładnie ten sam temat, po procentach, wrzucimy zawodnikowi A i zawodnikowi B, to on może dawać różne obciążenie. Dlaczego? Bo jeżeli mamy inne parametry, wyższe, niższe, P max, W prime, cokolwiek pomiędzy zawodnikami, no to dla jednego zawodnika będzie to bardziej obciążający trening, na przykład sprinterski, dla osoby, która ma niskie P max, a dla osoby, która ma wysokie P max, względem też F T P innych cyferek, to ten trening będzie mniej obciążający. Normalnie, jeżeli wrzucamy rozpiskę treningową w procentach F T P zawodnikowi A i B, nawet przy innych mocach, przy innych krzywych mocach, mocy, T S S-y wychodzą te same, nie? Okej, prosty temat, bo one są liczone względem F T P, a trening jest rozpisany względem F T P. No tu jeszcze dochodzi możliwość w przyszłości rozpisywania względem procentów P max albo względem procentów W prime, innych tego typu rzeczy. Oczywiście jest to w pewnym sensie do zaimplementowania, ale jest to już zabawa w naprawdę malutkie szczegóły przy planowaniu. Co dla mnie jest najważniejsze, to właśnie to, że my możemy śledzić zmiany obciążeń długoterminowych, krótkoterminowych, zmiany zmęczenia i wytrenowania danego systemu energetycznego i dzięki temu lepiej sterować treningiem i lepiej przygotowywać zawodnika do konkretnych zawodów, które sobie rozbijemy na czynniki pierwsze i będziemy wiedzieli, w jakim, na jakim poziomie potrzebujemy dany system u danego zawodnika pod konkretne zawody. Uważam to za naprawdę spory game changer, jeżeli chodzi o możliwości analizy i planowania treningu i zachęcam Was do tego, żebyście sobie, e, z tego pokorzystali. No, jedyne, na co tak naprawdę czekam z punktu widzenia liczenia obciążenia, to jeszcze na uwzględnienie zmęczenia w obciążeniu. O tym być może też sobie osobno porozmawiamy, bo to jest spory materiał do zrobienia, myślę, ale generalnie weźmy na to czterogodzinną jednostkę tlenową, no to zarówno strain score, jak i training stress score mm, obciążenie liczy nam tak samo dla pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej godziny tego czterogodzinnego tlenu, mimo że są, jakby są na tej samej intensywności. dwieście watów równiutko przez cztery godziny. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta godzina generuje załóżmy po czterdzieści pięć T S S-ów. Czy tak jest w rzeczywistości? W kontekście wykonywanej pracy ok, w kontekście obciążenia organizmu no nie do końca, bo też w zależności od wytrenowania zawodnika, ale zazwyczaj ten stress score będzie się troszeczkę kumulował, czyli pierwsza godzina powinna być, nie wiem, czterdzieści pięć, kolejna pięćdziesiąt, kolejna pięćdziesiąt pięć, kolejna sześćdziesiąt. I łącznie nie wychodzi nam z czterech godzin cztery razy czterdzieści pięć, tylko robi się taki troszeczkę procent składany z tego. Liczę, że ktoś kiedyś wpadnie na sposób, jak zaimplementować taki model do, do liczenia obciążenia. Być może ja spróbuję się kiedyś tego tematu podjąć, nie wiem, jest to, uważam, bardzo ciężkie, jeszcze przy próbie uwzględnienia tego trójwymiarowego modelu. No ale zobaczymy, co czas pokaże. Na co uważać w tym trójwymiarowym modelu? Po pierwsze, potrzebujecie bardzo dobrze wytestowanej krzywej parametrów P max, W prime i F T P, moc krytyczna, jakkolwiek. Jeżeli macie słabo przebadaną moc krytyczną, krzywą mocy yy, krytycznej, krzywą mocy, to, to jak to klasyczne powiedzenie, nie? Śmieci na wejściu, śmieci na wyjściu. Więc jak nakarmicie model, nakarmicie algorytm czymś, co jest nieprawdą, no to też otrzymacie w wyniku nieprawdę. Dlatego dobrze jest dobrze wytestować albo dobrze wyznaczyć te parametry. No w tym celu musimy przetestować przynajmniej te trzy punkty krzywej, czyli maksymalna moc sprinterska, czyli zakres gdzieś tam pięć, dziesięć, piętnaście sekund. Zróbcie sobie jeden taki maksymalny effort, jeżeli go nie macie. Jakiś jeden maksymalny wysiłek beztlenowy. Tutaj zalecałbym coś pomiędzy czterdzieści pięć sekund a dwie trzy minuty, w zależności co lepiej tolerujecie i w czym będziecie lepsi. No i oczywiście e, moc krytyczna bądź F T P, czyli jakiś odcinek z zakresu dwanaście, trzydzieści, sześćdziesiąt minut, jakkolwiek, nie? Ważne, żeby to były trzy punkty, które wyznaczą Wam mniej więcej załamywanie krzywej i które będą w stanie a, Wam wyliczyć rezerwę beztlenową, które będą w stanie Wam wyznaczyć maksymalną moc do utrzymania e, i moc krytyczną, bo no, to będzie w zasadzie najistotniejsze, bo bez tego algorytm czy jakby model liczenia obciążenia totalnie się do niczego nie sprawdzi. Zerknę sobie w scenariusz tylko, czy coś jeszcze miałem tutaj do powiedzenia. Wy w tym czasie możecie poniżej w komentarzu zadać pytania, które Was interesują w zakresie trójwymiarowego modelu e, obciążenia.
Yy, Okej, no to o czym jeszcze chciałem powiedzieć, to oczywiście możemy też te rzeczy robić w dwuwymiarowym modelu, na przykład na, za pomocą programu W K O pięć. Tam jest taka możliwość, on śledzi nam aerobic i anaerobic fitness, impact, impulse, jakkolwiek inaczej byśmy tego nie nazwali. Też jesteśmy w stanie sobie z tego Performance Management Chart ułożyć. Jeżeli chodzi o Performance Management Chart oparty na Strain Score z Xerta na Intervalsie, e, poniżej w linku, e, poniżej w opisie znajdziecie nazwy wykresów, które w ostatnim czasie utworzyłem i które wykorzystuję, e, które możecie sobie wyszukać w Intervalsie i zaimplementować do swojego dashboardu, żeby móc to na spokojnie sobie śledzić. I będę pracował jeszcze nad materiałami, nad wykresami, które pomogą Wam troszeczkę śledzić reakcję organizmu na konkretny impuls, na impuls beztlenowy, na impuls fosfokreatynowy, na impuls tlenowy, w jaki sposób e, zmienia się H R V, R H R, jakie pojawiają się zmiany, jeżeli chodzi o odchylenia czy wskaźnik zmienności tych parametrów, bo to też będzie istotne z punktu widzenia analizy takiej wstecznej waszego treningu i planowania. Z protipów w Intervalsie, jeżeli chcecie zobaczyć nie tylko w nowych aktywnościach Strain Score, ale też we wszystkich poprzednich, musicie wejść sobie w widok listy waszych aktywności, ustawić zakres, nie wiem, ostatni cały rok, zaznaczyć wszystkie pliki i w tabeli kliknąć Reprocess Files i wtedy tam z pięć do dziesięciu minut pracy on wam wszystko przeprocesuje, przeanalizuje i wyświetli wam dane. One nie będą idealnie aktualne, no bo zmieniały się wasze F T P, P max i, i W prime w międzyczasie, ale coś tam już wam mniej więcej podpowiedzą, co działo się w treningu. Także jestem bardzo zadowolony, że takie rzeczy się pojawiają, że wchodzą do narzędzi, z których na co dzień korzystam. Was bardzo mocno zachęcam do tego też, żebyście z tego korzystali, bo uważam to za naprawdę bardzo przydatną rzecz, bo nie ma nic ważniejszego w sportach wytrzymałościowych, które są w pewnym sensie kompleksowe energetycznie, czyli kolarstwo górskie, szosowe, enduro, jakiekolwiek w zasadzie dyscypliny kolarskie, poza może indywidualną jazdą na czas. Wszystkie inne dyscypliny kolarskie wymagają pełnej mieszanki wybuchowej systemów energetycznych i dzięki takim narzędziom jesteśmy w stanie śledzić obciążenie tych systemów, wytrenowanie tych systemów, czy chociażby poziom, na jakim jesteście w danym systemie i dzięki temu indywidualizację lepszą treningów. Oczywiście brakuje nam tam jednych, dwóch rzeczy. No, z takiego modelu nie dowiemy się, jaki mamy próg tlenowy, bądź e, gdzie mamy tak zwany balance point, e, gdzie nam się ta strefa trzecia dość mocno równoważy.
Myślę, że z czasem na samych pomiarach mocy będzie to osiągalne, ale jest to na pewno taki element, który jak dojdzie, będziemy mieli model czterowymiarowy, to już naprawdę będziemy wiedzieli wszystko na podstawie pomiaru mocy. Już teraz przy modelu trójwymiarowym wiemy często więcej niż z badań wydolnościowych. Serio. Poza progiem tlenowym to pomiar mocy, krzywa mocy, takie modele właśnie, modelowanie krzywej mocy daje nam więcej często informacji niż badania w labie. To tak patrzę z perspektywy trenerskiej, zawodniczej, z tego jak obserwuję świat nauki. Okej, gazometria spoko, mleczan spoko, ale tak naprawdę pomiar mocy naprawdę daje potężną ilość informacji, którą możecie wykorzystać do indywidualizacji treningu i przede wszystkim do znajdywania swoich limiterów, swoich mocnych stron i rozwijania ich w sposób taki bardzo mocno kontrolowany. Jeżeli są jakieś pytania do StrainScore, serdecznie zapraszam do komentarzy. Jeżeli interesuje Cię temat i chciałbyś go sobie rozwinąć troszeczkę szerzej, zapraszam na newsletter Movement Care Lab. Tam wrzucę też linki do badań naukowych, z których korzystałem przy opracowywaniu tematu na maila, na ten materiał na YouTube'a, z których uczyłem się tego, jak rozumieć to wszystko w zakresie treningu, jak to stosować w praktyce. Ode mnie to wszystko. Nie zapomnijcie o subskrypcjach. Łapki w górę też się zawsze przydadzą. Dziękuję, że jesteście. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć.